Rozpoczynamy wycieczkę na piramidy do Kairu. W programie jeszcze jest muzeum i rejs po Nilu. Startujemy tutaj, jest druga w nocy, z Old Town startujemy. Tak jak widać, było piękny meczet, cudowny jest. Także zapraszam na recenzję. Po 6 godzinach jazdy mamy tutaj przerwę na stacji. Autobus z toaletą i klimatyzowany, także spoko. Dobra, jest chwilę po 9, dojeżdżamy właśnie do Kairu. Pierwszy etap to będzie Muzeum Narodowe. Wycieczka cała kosztuje około $60, ale to musicie się targować i szukać tam w internecie. Tak się prezentuje stare muzeum. Przez ponad 100 lat było głównym muzeum starożytnego Egiptu. Teraz już jest to nowe, także zobaczmy, co tutaj mamy w środku.
Teraz przed nami to jest jeden z najstarszych posągi na całym świecie. Ile ma lat? Datuje się na 2700 lat przed naszą erą.
Przed naszą erą.
To znaczy 4700 lat temu. Tu jest faraon nazywany Zoser albo Dżoser. Z najbardziej znanych eksponatów u nas w Muzeum Narodowym. Tu jest posąg faraona Chefrena, budowniczego i właścicielem druga piramidy w Gizie.
Chifren. Piramida.
To znaczy, my widzieliśmy tam na początku Mykerinosa właścicielem trzecią, teraz właścicielem druga piramidy jest Chefren.
Chifren.
Te posągi, które mają najpiękniejsze oczy w całym muzeum. Bliżej, bo to jest daleko światło.
Patrzcie na te oczy, to tysiące lat temu potrafili wymyśleć takie coś już, nie? Okej, muzeum zaliczone. Dla fanów starożytnego Egiptu to nie ma pewnie lepszego miejsca na świecie. To jeszcze popiersia, w tym tutaj popiersie jest jeden Polak. Ale recenzję o całym muzeum nagram potem, także muzeum zaliczone i uważam, że jest bardzo w porządku. Jesteśmy już nad brzegiem Nilu, tymi łódeczkami oto. Ruszamy w ten rejs, co to jest kolejnym etapem wycieczki. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Palmy, bloki, no ma to swój urok. Ewidentnie jest to miasto kontrastów. Tutaj jest jeden z najlepszych hoteli nad Nilem. Zobaczcie, jak to się ładnie wszystko prezentuje.
Gmach radia i telewizji.
Tutaj obok są następne. Też są dobre, no. To teraz wam pokażę, co się dzieje z drugiej strony. Patrzcie tylko na te bloki, ile tam pustostanów, no. Idealny kontrast do tamtego. Mamy most na drugą stronę i po drugiej stronie to samo. Patrzcie to, ile pustostanów w ogóle. Tam, tam. Nie no, mocny widok.
Mościk.
Tora i to место называем Гиза.
Dojeżdżamy właśnie na piramidy, a te bloki się w ogóle nie kończą.
Гранита из Асуана.
Jest tutaj ich pełno w ogóle.
Там еще черный камень нашли.
W tych pustostanach ludzie mieszkają gdzieś tam sobie na dziko.
Сначала сказали, это базальт.
No jest mocno.
Но потом ученые говорили, это совсем не базальт. На такого.
No i mamy główną atrakcję wyjazdu. Tutaj mamy największą z piramid, piramida Cheopsa. 139 ona ma. No i tutaj mamy drugą, piramida Chefrena. Wydaje się być wyższa, ale tylko dlatego, że jest na podwyższeniu. Ona ma 136 bodajże, albo 7. No cudownie wyglądają. Trzecia najmniejsza, 65 metrów, piramida Mykerinosa. Tutaj jest ta z tym odznaczeniem na górze. Chefrena i największa z nich wszystkich Cheopsa. Naprawdę są cudowne i rzeczywiście jest to cud świata. Wybierając się na piramidy, nie zdawałem sobie w ogóle sprawy, że one są w centrum miasta, bo to centrum miasta są. Ja myślę, że to jest na kompletnej gdzieś jakimś pustkowiu, na pustyni. No ale człowiek uczy się całe życie. No. Teraz idziemy na Sfinksa. Już jest przed nami, zobaczymy, co tam się będzie działo. No jest i on, to kawał byka jest, robi wrażenie. Tak, jak wszystko zresztą tutaj, te piramidy i ten Sfinks, i to miasto. Jest się czemu przyjrzeć. No, z bliska i na żywo robi piorunujące wrażenie. Tutaj obok mamy jeszcze piramidę Cheopsa, Chefrena i tą najmniejszą Mykerinosa. Ładny widok, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. Polecam. I na pożegnanie mamy komplet. Na wyjściu już na samym końcu też taki widoczek. Ciekawe, ile ludzi myślało tak jak ja, że piramidy to są gdzieś w ogóle na odludziu, gdzieś na pustyni, w pustkowiu, że dookoła nic nie ma. A tu centrum miasta jest pięknie. W wycieczce mamy jeszcze sklep z papirusem, taka mini atrakcja, jak to do takich wycieczek zawsze dają. No wiadomo, wejść, zobaczyć i wyjść. Tutaj to scena jak z jakiegoś filmu, mamy pustostany i tam bawiące się dzieci. Patrzcie to w ogóle, latawiec sobie otwierają. Masakra jakaś. No i długo nie trzeba było czekać. O. Tam pustostany, opuszczone budynki, pozajmowane na dziko w ogóle przez ludzi, to też jest dobre. A tu taki hotelek. Podsumowując, wypad do Kairu na piramidy jest wycieczką udaną. $60 z Sharm El Sheikh to jest bardzo długa wycieczka, ale naprawdę warta tego. Muzeum Narodowe świetne, piramidy naprawdę robią wrażenie. Wielkość i to, jak one wyglądają, naprawdę robią wrażenie. Także polecam z czystym sumieniem.
Вот они каждый